Dzień dobry, bereczek, bereczek, bereczek! Mamy dzisiaj takie zadanko do rozegrania. Dane są liczby A, cztery pierwiastki z trzech, B, trzy pierwiastki z ośmiu, C, sześć pierwiastków z dwóch i D, dwa pierwiastki z sześciu. Która zależność jest prawdziwa? Mhm. No i teraz tak, ja bym sobie wszystkie tutaj pozamieniał, czyli mamy A równe cztery pierwiastki z trzech i teraz, jeżeli mamy taką sytuację, to cztery to jest pierwiastek z ilu? Z szesnastu. Razy pierwiasteczek. Dlaczego? Bo cztery razy cztery do kwadratu jest szesnaście, czyli skoro cztery do kwadratu jest szesnaście, to pierwiastek z szesnastu będzie cztery. szesnaście razy trzy jest czterdzieści osiem, czyli już mamy pod jednym pierwiastkiem. Wszystkie są pierwiastka kwadratowego, więc będzie nam łatwo porównać, jeżeli zamienimy właśnie, e, włączymy te liczby całkowite pod pierwiastek. To się tak nazywa. Dobrze, no to lecimy teraz z B. Tu jest trzy pierwiastunie z ósemeczki. No to teraz tak. Pierwiastunio trójeczka to jest pierwiastunio z dziewiąteczki. No pewnie, a jak? Razy pierwiastunio z ósemeczki, no to mamy co? Pierwiastunio z siedemdziesięciu dwóch, bo dziewięć razy osiem. C. sześć pierwiastunio z dwójeczki. No to dobra. Szósteczka to jest pierwiastek z trzydziestu sześciu razy pierwiastek z dwóch. trzydzieści sześć razy dwa to jest siedemdziesiąt dwa. Okej. No i moi kochani, co? Mamy D. To jest dwa pierwiasty z sześciu. dwa to jest pierwiast z czterech razy pierwiast z sześciu. No to mamy co? Pierwiasta z dwudziestu czterech. No i super, ale nie, nie, ta czwórka zaszczupła. Zaszczupła, nie przejdzie. No i teraz to, widzimy, że B jest równy C, jest takie coś? No niestety nie ma. Dobra, czy A jest większe od B? To jest A, a to jest B. No nie, a B jest większe, bo widzimy, że ma większą wartość. Nie, kłamstwo. B jest mniejsze od C. Nie, bo są takie same. Też kłamstwo. A jest większe od D. No to jest akurat prawda. Czyli tutaj mam odpowiedź prawidłową, bo tu jest pierwiastek czterdzieści osiem, a tu dwadzieścia cztery. Oba są pod pierwiastkiem, to kto ma większą wartość? czterdzieści osiem, dlatego jest większa. Czy C jest równe D? No nie jest. To już tylko tak sprawdziłem dla woli ścisłości. W tym odcinku tyle. Jeżeli zrozumieliście cokolwiek z niego, zapraszam was do udostępniania tego filmika u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Dziękuję za to serdecznie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija.
Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde, postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!